Nie chcę odpalić. Zamknij mi silnik jaki.
Ja mam ci zamknąć silnik.
Bo nie potrafię. Wycofuję. Dobra, zjeżdżamy autem do piwnicy.
Poczekaj. Dobra, wystawiliśmy tutaj lis... Dobra, Lisku, ty tam szybko idź do tego, tego.
Zjeżdż...
Dobra. Ty...
Zjeżdżamy tam do piwnicy.
Ale tutaj nie jest nasze... Tutaj nie nasz dom, Lisku.
Cicho.
Chodź. Chodź do naszej piwnicy, my tam mamy piwnicę.
Zjeżdżamy tutaj.
Chodź. Chodź, chodź, chodź. Yy, troszkę się popsuło.
Dobra, ja tu zaparkuję.
Dawaj, Lisku. Lisku, gdzie ty poszedłeś?
Ja tu zaparkuję. Lisowski, idziemy.
Dawaj.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
Chodź, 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 chodź. Tutaj będziesz musiał mieszkać w piwnicy naszej.
No co wy idioci główny.
No nie no, czemu? Przecież mam pistolet.
Nie masz pistoletu.
Mam pistolet.
Patrz. Ała. Dobra, y, no.
Masz tu lepiankę, ja ci ten wszystko przyniosę.
Tutaj jesteś, my ciebie zamurujemy.
Mogę, mogę sobie tu zrobić remont?
Y, tak, możesz sobie zrobić remont.
Okej. Okidoki, dzięki.
Trzymaj to, trzymaj kilof i, i, i trzymaj trochę tych brików i ja ci
Okidoki.
Poczekaj, poczekaj, od, odmuruj.
zamuruję się. Weź to.
Pa, masz tutaj taki luksus i, i taki masz to ode mnie.
Dzięki, bracie.
Dobra.
Yo, thanks.
Uciekamy.
Dobra. To tam, do jutra, Lisku. Ale tak to, dobra.
Nara, dobranoc.
Dobra, widzowie, y, odzyskaliśmy Liska właśnie, tak, y, ja idę się przebrać. Y, no i nie żegnam się dzisiaj jako Jeki, tylko żegnam się jako... Jakie miałem? Różowy konik.
Pamiętaj, nigdy się nie widzieliśmy, różowych koników.
Tak, nie pamiętam nawet jak się nazywasz. A, ty jesteś krawat. No to żegnam, ja się idę przebrać. Pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę i pa pa.